Religion is everywhere in our world.
Religia jest wszędzie.
Whether you're Christian, Jewish, Hindu, Buddhist, Muslim, atheist, or just not sure, religion has affected you somehow in your life, for good or bad.
Bez względu na to, czy jesteś chrześcijaninem, Żydem, hinduistą, buddystą, muzułmaninem, ateistą, czy po prostu się wahasz, religia jakoś na ciebie wpływa. Albo dobrze, albo źle.
Yet no matter your beliefs, it's hard to deny that no single person has influenced the Western world more than Jesus of Nazareth.
A żaden człowiek nie wywarł na świat zachodu większego wpływu niż Jezus Chrystus.
Yet, depending on your cultural and religious background, your perception of Jesus, of his life, and of his teaching can vary tremendously.
Jednak nasze postrzeganie Jezusa, Jego życia i nauk może bardzo się różnić. Jesteśmy osadzeni w różnych kulturach i religiach, dlatego w świecie jest tak wiele obrazów Jezusa.
Because of that, we find ourselves in a world with many vastly different pictures of Jesus.
How could one man inspire all of this?
Jeśli to wszystko zainspirował jeden człowiek, to albo miał najbardziej schizofreniczną filozofię, albo gdzieś po drodze nasz obraz Jezusa się zmienił.
Either he had the most schizophrenic philosophy ever, or somewhere along the way, our picture of him changed.
The reality is, most of the world's different views of Jesus are based on layer after layer of thousands of years of religious traditions, cultural practices, and philosophical ideas.
Prawda jest taka, że większość poglądów o Jezusie wynika z tysięcy lat tradycji religijnych, z praktyk kulturowych i idei filozoficznych.
So how do we cut through all of that?
Jak przebić się przez to wszystko?
How do we peel all of these layers back?
Jak dotrzeć do sedna?
Undeniably, the earliest, most comprehensive texts on the life of Jesus of Nazareth are the Gospels.
Niewątpliwie najwcześniejszymi i najbardziej obszernymi tekstami opisującymi życie Jezusa są Ewangelie.
And whether you believe their claims or not, these four texts, more than anything else, provide the clearest, most cohesive picture of this most influential figure.
Niezależnie od tego, czy wierzymy w ich treść, czy nie, te cztery teksty dają nam najbardziej wyraźny i spójny obraz tej niezwykle wpływowej postaci.
But in order to understand anything, we need to understand its context.
Ale żeby cokolwiek z nich zrozumieć, trzeba poznać ich kontekst, bo są to dokumenty z I wieku, które opisują życie Żyda mieszkającego w Palestynie I wieku.
And looking at the Gospels, these are first century documents that describe the life of a first century Jew living in first century Palestine. So if we truly want to understand them, we need to go back 2,000 years, back to where it all happened.
Jeśli rzeczywiście chcemy je zrozumieć, to musimy cofnąć się o 2000 lat do miejsca, w którym to wszystko się wydarzyło.
And when we do that, we get a dramatically different picture of who Jesus really was.
Dopiero wtedy dowiemy się, kim tak naprawdę był Jezus.
But how does that affect us here, now, in the 21st century?
No tak, ale jaki to ma związek z XXI wiekiem?
How could the words of a first century peasant possibly have anything relevant to say about our lives today?
Czy słowa wędrownego nauczyciela z I wieku mogą wnieść coś istotnego do naszego życia?
Yet, the startling thing is, according to the Gospels, this first century peasant Jew made a revolutionary claim that he came to change everything.
Najbardziej zdumiewające jest to, że według Ewangelii ten mieszkający na wsi Żyd wygłosił rewolucyjne twierdzenie, że przyszedł, aby wszystko zmienić.
And what's truly remarkable about him is that unlike any other major religious leader, he didn't place a creed or a philosophy or sacred scriptures as the source of truth.
Niezwykłe jest to, że w przeciwieństwie do innych wielkich przywódców religijnych, źródłem prawdy Jezus nie uczynił jakiegoś credo, jakiejś filozofii czy jakichś świętych pism.
He made himself, his actual personhood, the center of all truth.
To On sam jest istotą wszelkiej prawdy. Pozostaje nam więc tylko jedno pytanie.
So that leaves us with only one question.
Who was this man?
Kim był ten człowiek? Rewolucjonista.
My name is Oleg, and to find out who Jesus really was, I need to go back to where it all happened.
Mam na imię Oleg. Żeby dowiedzieć się, kim naprawdę był Jezus, przyjechałem tu, gdzie wszystko się wydarzyło.
That's why I'm in Israel, to walk where Jesus walked, to explore the world he lived in, and to uncover a clearer picture of the original Jesus, the Jesus of the Gospels.
Jestem w Izraelu, żeby podążać śladami Jezusa, żeby poznać świat, w którym żył i dzięki temu wyraźniej ujrzeć prawdziwego Jezusa, Jezusa czterech Ewangelii.
I'm Sergio, and I'm in New York City to see if these ancient words from this ancient man have anything relevant to say about our lives today.
Mam na imię Sergio. Jestem w Nowym Jorku, by sprawdzić, czy starożytne słowa tego człowieka mogą powiedzieć nam coś istotnego o naszym dzisiejszym życiu.
What would his teachings look like in a 21st century context?
Jak wyglądałyby nauki Jezusa w kontekście XXI wieku?
Do they still matter?
Jeśli jest jakieś miejsce, które może odpowiedzieć na to pytanie, to jest to moje ulubione miasto świata, Nowy Jork.
If there's any place that can answer that, it's here. My favorite city in the world, New York.
The Jesus of the Gospels fills many different roles.
Jezus z Ewangelii pełni wiele różnych ról.
But before going into them, one thing that cannot be ignored is that despite many of their grander claims as to who Jesus was, the four Gospels all present Jesus as a man.
Zanim przejdziemy do ich omówienia, trzeba podkreślić jedną ważną rzecz. Wszystkie cztery Ewangelie przedstawiają Jezusa jako człowieka. Prawie wszyscy uczeni zgadzają się co do tego, że cztery Ewangelie zawarte w chrześcijańskiej Biblii to najwcześniejsze pisemne relacje z życia Jezusa z Nazaretu.
Almost every scholar would agree that the four Gospels in the Christian Bible are the four earliest written accounts of the life of Jesus of Nazareth. But they're not the only accounts of his life.
Jednak nie są to jedyne relacje z jego życia.
More and more gospel accounts continued to appear in the centuries following the writing of the first four Gospels.
W kolejnych wiekach pojawiły się inne.
And when you examine them, one thing that immediately jumps out is that they present a much less grounded portrait of Jesus.
Gdy dokładnie się je przeanalizuje, jedna rzecz od razu rzuca się w oczy. Przedstawiają one znacznie mniej prozaiczny portret Jezusa.
The first four Gospels present a man.
Pierwsze cztery Ewangelie ukazują człowieka, a późniejsze znacząco redukują ten aspekt natury Jezusa.
The later Gospels, in their turn, significantly diminish this aspect of Jesus. For example, the infancy Gospel of Thomas contains fantastical stories about the early life of Jesus.
Na przykład Ewangelia Dzieciństwa Tomasza zawiera niesamowite opowieści z wczesnego okresu życia Jezusa.
One of them depicts a scene of a 5-year-old Jesus sitting by the ford of a brook, the waters of which he could control with his words.
Jedna z nich przedstawia pięcioletniego Jezusa, który siedząc przy strumyku, swoim słowem kontroluje jego wody.
And as he sits there playfully making sparrows out of clay, some men come, including his father Joseph, to admonish him for breaking the Sabbath.
Gdy dla zabawy lepił ptaszki z gliny, ktoś przyszedł do niego i upomniał go za nieprzestrzeganie świętości szabatu.
Suddenly, the young Jesus claps his hands and the clay birds instantly come to life and fly away chirping.
Wtedy młody Jezus klasnął w dłonie, a gliniane ptaszki ożyły i odleciały, ćwierkając. Późniejsze Ewangelie pokazują więc, że byli tacy, którzy starali się przedstawić Jezusa tylko jako Boga, jako cudotwórcę, który pozbawiony był prawdziwego człowieczeństwa.
So, through these later Gospels, we see that there were those who sought to present a picture of Jesus as purely God, purely a fantastical worker of wonders, someone who lacked any genuine humanity.
And it seems like a lot of us still do that today.
I chyba wielu z nas dalej tak robi.
I know that in my case, for the longest time, I used to view Jesus not really as a man, but more like God in man's clothing.
Sam bardzo długo postrzegałem Jezusa nie jako człowieka, ale jako Boga w ludzkim odzieniu.
He was a supernatural being from a far-off place that only pretended at humanity.
Był nadprzyrodzoną istotą z odległego miejsca, która tylko udawała człowieka.
As a comic book loving kid, I used to think of him a lot like Superman.
Jako dziecko uwielbiające komiksy myślałem o nim podobnie jako Supermanie, który jest wyjątkiem wśród superbohaterów, ponieważ jego ludzkie alter ego Clark Kent nie jest tym, kim jest.
You see, Superman is unique among superheroes in that his human alter ego, Clark Kent, is not really who he is. He's actually Kal-El, born on the planet Krypton, sent to Earth by his father.
Tak naprawdę jest Kal-Elem urodzonym na planecie Krypton, wysłanym na Ziemię przez swojego ojca.
As Clark Kent, he's not really human, he's just pretending to be, to fit in.
Clark Kent nie jest prawdziwym człowiekiem, tylko udaje, żeby nie odstawać. Tak właśnie postrzegałem Jezusa.
That's how I used to view Jesus, and I think a lot of us still do.
Myślę, że wielu z nas nadal go tak postrzega.
Purely as God, with no genuine humanity.
Jedynie jako Boga bez prawdziwego człowieczeństwa.
But the Jesus of the earliest four Gospels looks a little different from that.
Ale w najwcześniejszych czterech Ewangeliach Jezus wygląda nieco inaczej.
They present a much more grounded, down-to-earth, relatable Jesus.
Przedstawiają one o wiele bardziej realnego, bliskiego nam Jezusa.
According to the Gospel of Luke, Jesus didn't begin teaching or preaching until he was 30 years old.
Według Ewangelii Łukasza Jezus zaczął nauczać w wieku 30 lat. A według pierwszej napisanej Ewangelii, czyli Ewangelii Marka, gdy Jezus zaczął nauczać, ci, którzy dobrze go znali, byli zaskoczeni, ponieważ znali go jako zwykłego człowieka, wychowanego w zwykłej rodzinie i mającego zwykłą pracę.
In fact, according to the first Gospel ever written, the Gospel of Mark, we see that when Jesus started teaching and preaching, those who knew him well were surprised and caught off guard because they knew him as a regular guy with a regular family and a regular job. Isn't this the carpenter?
Czy to nie jest ów cieśla, syn Marii, brat Jakuba i Jozesa i Judy i Szymona?
Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon?
A jego siostry, czyż nie ma ich tutaj u nas?
Aren't his sisters here with us? So rather than present a picture of a lofty, untouchable religious icon, this earliest gospel shows a regular man with a family.
Zamiast malować obraz wyniosłej i niedostępnej ikony religijnej, ta najwcześniej napisana Ewangelia ukazuje zwykłego człowieka.
He was someone's son, someone's brother.
Jezus był czyimś synem, czyimś bratem.
More than that, the people of his town were surprised to be taught by someone who spent his days performing grueling, backbreaking work.
Co więcej, mieszkańcy jego miasta byli zaskoczeni, że naucza ich ktoś, kto wykonywał wyczerpującą, katorżniczą pracę.
You see, most English Bibles use the word carpenter to describe Jesus' profession.
Większość przekładów biblijnych na określenie profesji Jezusa używa wyrazu cieśla.
But the Gospels were originally written in Greek, and the Greek word used here that is oftentimes translated as carpenter is tekton.
Jednak Ewangelie zostały napisane po grecku, a użyty tu grecki wyraz tłumaczony jako cieśla to tekton, czyli ktoś, kto pracuje fizycznie, obrabiając kamień, metal lub drewno.
And the word tekton is used to describe manual labor, primarily with stone, metal, and wood.
Zatem przed rozpoczęciem misji Ewangelie ukazują Jezusa jako zwykłego człowieka, tektona, pracownika budowlanego.
So, before Jesus was anything else, the Gospels describe him as a regular man, a tekton, a construction worker.
New York is one of the greatest cities in the world, but it didn't get this way all by itself.
Nowy Jork to jedno z najwspanialszych miast na świecie, ale nie powstało samo.
All of the amazing buildings and structures in this city, they were all conceived by brilliant minds born of incredible ingenuity, but they were built by the hands of construction workers.
Wszystkie niesamowite budynki w tym mieście zrodziły się z niewiarygodnej pomysłowości błyskotliwych umysłów, ale zostały wzniesione rękami robotników budowlanych.
They're who built this city.
To oni zbudowali to miasto.
Even with all of its art and culture and commerce, at its heart, I think of New York as a blue-collar city, built by blue-collar people.
Tak, to jest miasto kultury, sztuki, handlu, ale ja myślę o Nowym Jorku jako o mieście zbudowanym przez robotników.
And first and foremost, that's what the Jesus of the Gospels was, a blue-collar guy.
Właśnie takim człowiekiem był Jezus ukazany w Ewangeliach. Był robotnikiem.
This is the city of Sepphoris, and almost certainly Jesus would have worked on building this city.
To są ruiny miasta Seforis. Prawie na pewno Jezus brał udział w jego budowie.
You see, in the beginning of the first century, Sepphoris was the capital of Galilee.
Otóż na początku I wieku Seforis było stolicą Galilei, a mniej więcej w czasie narodzin Jezusa Rzymianie podpalili to miasto.
And right around the time Jesus was born, Romans set fire to the city. Sepphoris was about 3 miles from Nazareth, the village where Jesus grew up.
Około 5 kilometrów od Seforis leżał Nazaret, wioska, w której dorastał Jezus.
So, for a young man from Nazareth, working his trade as a builder or construction worker, living so close to a city undergoing major reconstruction, this would be the place to go find work.
Dla młodego mężczyzny z Nazaretu, który był pracownikiem budowlanym, mieszkającym tak blisko miasta w odbudowie, było to miejsce, w którym mógł znaleźć pracę.
Excavations have revealed a city that is very well preserved, looking much as it would have in the first century.
Archeolodzy dotarli do bardzo dobrze zachowanych ruin. Pewnie taki był układ domostw w I wieku.
And it's safe to assume that some of these very stones would have been placed and hewn and touched by Jesus himself.
Można śmiało założyć, że niektórych z tych kamieni dotykał sam Jezus, że zostały przez Niego ociosane i tutaj umieszczone.
In walking through downtown Manhattan, I came across these guys.
W centrum Manhattanu natknąłem się na tych ludzi. Jesteśmy ze Związku Zawodowego Cieśli.
Their union represents just about any kind of construction or building work you can imagine.
Ich związek reprezentuje robotników, którzy pracują przy każdym rodzaju budowy. Budowa doków, gięcie drewna, elementy rusztowań, ramy do płyt gipsowych, stolarka, podłogi w serwerowniach, sufity.
They were there in protest for a labor dispute because a company based in that building had labor practices that they felt were damaging to the quality of life for all construction workers in New York.
Protestują, bo firma mająca siedzibę w tym budynku stosuje praktyki, które ich zdaniem godzą w jakość życia wszystkich robotników budowlanych w Nowym Jorku.
That wants to exploit their workers and pay them very low, under area standards wages and no benefits.
Wyzyskują swoich pracowników, płacąc im poniżej lokalnych stawek i nie dając żadnych świadczeń.
We're against that.
Jesteśmy przeciw temu.
Basically, they felt that the rich and powerful were exploiting their workers.
Zasadniczo uważają, że bogaci i wpływowi wykorzystują pracowników.
And in talking to Jerry and Anthony, there was no mistaking their passion for what they do, for what all working class, blue-collar New Yorkers do.
Rozmawiając z Jerrym i Antonim, nie miałem wątpliwości co do entuzjazmu, z jakim nowojorscy robotnicy wykonują swoją pracę.
We work hard for our money. It's a noble cause, noble trade.
Ciężko pracujemy na swoje utrzymanie.
The laborers, the elevator people, the plumbers, electricians.
To szlachetny fach. Robotnicy, serwisanci wind, hydraulicy, elektrycy to wszystko są zaszczytne zawody.
This is all honorable trades. The blood, sweat, and tears that goes into building these projects.
Nasza krew, pot i łzy włożone w te projekty.
In listening to them talk about their craft, one thing was very clear.
Gdy mówili o swoim rzemiośle, jedna rzecz była dla mnie jasna.
These guys care about what they do.
Tym ludziom zależy na tym, co robią.
They're proud of it, and they know how important it is to this city.
Są z tego dumni i wiedzą, jak istotna jest ich praca dla tego miasta.
It's interesting to think that this is the same kind of work that Jesus did.
To jest ten sam rodzaj pracy, którą wykonywał Jezus. Ale trudno mi sobie wyobrazić, że ludzie tacy jak Jerry i Antoni nagle ją rzucają i chodząc po ulicach mówią: zaprzyjcie się siebie i chodźcie za mną, tak jak zrobił Jezus.
Yet, as vital as their work is, I have a hard time imagining someone like Jerry or Anthony suddenly deciding to quit their job and roam the streets of the city saying things like, deny yourselves and follow me, like Jesus did. How would a construction worker go about starting one of the largest movements in the history of the world?
Jak robotnik budowlany mógł zainicjować jeden z największych ruchów w historii świata?
So, in this earliest written gospel, we see a Jesus that is rejected in his hometown, because up until this point in his life, he had seemingly done nothing to make those who grew up with him think that he was anything other than a regular guy, a builder.
W Ewangelii Marka widzimy Jezusa, który został odrzucony w swoim rodzinnym mieście, bo do tego momentu najwyraźniej nie zrobił nic, co mogłoby sprawić, by ludzie, którzy z nim dorastali, doszli do wniosku, że nie jest zwykłym człowiekiem budowniczym.
Yet what this regular builder aspired to do is unbelievable: to rebuild the whole world.
To, do czego dążył ten zwykły budowniczy, jest niewiarygodne. Chciał odbudować cały świat.
When I think of a sacred text, I tend to think of a collection of moral or philosophical teachings, fundamental principles, or some sort of code of ethics.
Święty tekst kojarzy mi się ze zbiorem nauk moralnych lub filozoficznych, kluczowych zasad lub z kodeksem etycznym. Ewangelie wyglądają zupełnie inaczej.
The Gospels, on the other hand, present something totally different.
Tak, zawierają nauki i zasady życia, ale podane są one w ramach relacji.
Yes, the Gospels contain teachings and principles for living, but they're all provided within the framework of a narrative.
Ewangelie to historia, historia jednego człowieka.
They're a story, a story about one man. For the Gospel writers, everything hinges on their hero.
Dla autorów Ewangelii wszystko zależy od ich bohatera.
The first gospel ever written, the Gospel of Mark, begins with the words, the beginning of the good news of Jesus.
Ewangelia Marka zaczyna się od słów początek dobrej nowiny o Jezusie. Cała ta historia jest o nim, on jest jej bohaterem.
The whole thing is about him. He is the hero of this story.
Ewangelie opisują człowieka, który dokonuje cudów, czyni niesamowite, pozornie niemożliwe rzeczy, ale fascynujące jest też to, że przedstawiają go jako bardzo nam bliską istotę ludzką.
Then the Gospels go on to describe a man who does incredible, seemingly impossible things. Yet what's fascinating is they present this person who performs miraculous acts as a very grounded, relatable human being.
I think that's a core concept behind the Gospels.
Myślę, że to jest podstawowa koncepcja Ewangelii.
Rather than simply listing Jesus' teachings, each Gospel writer felt it important to instead make him their central heroic figure.
Zamiast po prostu wymienić nauki Jezusa, autorzy Ewangelii przedstawili go jako główną postać opowiadanej historii.
Jesus is not a dry dispenser of maxims and codes of conduct.
Jezus nie jest oschłym heroldem wygłaszającym maksymy i kodeksy postępowania.
He's someone we're meant to connect with, a dynamic hero with a story.
Jest kimś, z kim powinniśmy się utożsamić, dynamicznym bohaterem z historią.
When I was a kid, the word hero brought one thing to mind: comics.
Kiedy byłem dzieckiem, słowo bohater przywodziło mi na myśl jedną rzecz – komiksy.
I absolutely loved comics.
Uwielbiałem je.
Every week, I'd head to the comic book store to read about what my favorite superheroes were up to next.
Co tydzień chodziłem do sklepu z komiksami, żeby poczytać o tym, co porabiają moi ulubieni superbohaterowie.
So even though it's been a while, I can think of no better place to explore what a hero's all about than a comic book store.
Minął już trochę czasu, ale wciąż uważam, że sklep z komiksami to najlepsze miejsce do tego, by zgłębiać temat bohatera.
This is New York's biggest comic book store, Midtown Comics, actually one of the largest in the United States.
To jest Midtown Comics, największy sklep z komiksami w Nowym Jorku, jeden z największych w Stanach.
While I was there, I had a chance to speak with this guy, Andrew Cohen, their marketing and events coordinator.
Miałem okazję rozmawiać tu z Andrew Cohenem, koordynatorem do spraw marketingu. Andrew powiedział mi, jak ważnym miejscem dla miłośników komiksów jest Midtown Comics.
Andrew told me about what a staple Midtown Comics is for comic book lovers in the city.
Since then, we've grown to be one of the biggest comic book retailers in the country.
Od tego czasu staliśmy się jednym z największych sprzedawców komiksów w kraju.
We get thousands, thousands of people in here every week to pick up their comics, pick up their new favorites, to follow their favorite characters.
Co tydzień odwiedzają nas tysiące ludzi, żeby śledzić losy swoich ulubionych bohaterów.
So
We went over the state of the comic books industry, how something that started off with a few loyal readers exploded into a huge part of popular culture.
Branża komiksowa z garstki wiernych czytelników stała się znaczącą częścią kultury masowej.
since then, it's grown exponentially.
Każdy może tu przyjść i kupić komiks.
Anyone can come in here and pick up a comic book.
Przychodzą dzieci w różnym wieku, dorośli, biznesmeni, bardzo różni ludzie kupują tu swoje ulubione komiksy.
You can see kids of any age, you can see grown adults, you can see businessmen, you can see a whole wide range of people who come in here, pick up their favorite comics.
Obecnie nasi klienci to zdecydowanie większa i bardziej zróżnicowana grupa ludzi.
So it's definitely a bigger, much more eclectic group of people now that come in to buy their books.
And as that clientele has gotten more eclectic, so have the range of available comics.
To prowadzi do poszerzania oferty dostępnych tytułów. Midtown Comics proponuje imponującą różnorodność gatunków i tematów.
Midtown Comics has an enormous selection and an impressive variety of genres and subject matter,
Niektóre mogą cię zaskoczyć.
Batman, some of the old favorites.
including some you might not expect to see.
But there's new indie comics coming out, cover a whole wide range of spectrum.
Pojawiają się komiksy niezależne, obejmujące bardzo szeroki wachlarz tematów.
So it's always going to be
When you get down to it, most comics share a certain similar quality.
Jednak większość komiksów ma pewną cechę wspólną.
sort of <laughs> The comic book industry is always going to be focused on, like we like to say, men in tights, which are basically superheroes.
Komiksy skupiają się na jak to siemu i facetach w rajtuzach, czyli superbohaterach.
And when you look at these superheroes, everything from their extravagant costumes to their spectacular powers, they could not seem more different from us.
Począwszy od ich ekstrawaganckich strojów, a na ich spektakularnych mocach skończywszy, superbohaterowie zupełnie się od nas różnią.
And that probably has something to do with their initial appeal, but what's unique about comics as a medium is they're able to tell stories over a very large period of time.
I chyba na tym polega ich początkowy urok. Komiksy jako medium są wyjątkowe, bo historie opowiadane są przez bardzo długie okresy.
In some cases, literally decades, through the perspectives of many different writers.
W niektórych przypadkach są to dekady ukazywane z perspektywy wielu pisarzy.
And that's something Andrew highlights as vital to why passionate readers keep coming back to their favorite comic books.
Według Andrew właśnie dlatego zapaleni czytelnicy wciąż wracają do swoich ulubionych komiksów.
These fantastical, spectacular superheroes are able to develop a richness and depth of character that would not be possible without the many different perspectives that comics allow for.
U tych fantastycznych superbohaterów widać rozwijającą się głębię charakteru, co nie byłoby możliwe bez wielu różnych perspektyw, na jakie pozwalają komiksy.
Thor is now a woman.
Thor jest teraz kobietą.
Things are always going to change, and it's always going to be a different perspective on a character, and that's what people like, is to see these different perspectives on their favorite characters.
Wszystko będzie się zmieniać, bo ludzie lubią patrzeć na swoje ulubione postacie z różnych perspektyw.
If you can look at a hero from more than one angle, that's when they really come alive.
Jeśli patrzysz na bohatera z różnych punktów widzenia, to on wtedy naprawdę ożywa.
And that's what's so significant about the Gospel's depiction of Jesus.
I to jest istotne w opisach ewangelicznych Jezusa. Nie patrzymy na niego z perspektywy tylko jednej osoby, ale kilku.
You're not just getting the perspective of one person, but several. And this multi-layered perspective of the Gospels helps to compose a rich picture of their hero and his personality that we would not have had there only been one Gospel.
Ta wielowarstwowa perspektywa ukazuje bogaty obraz bohatera i jego osobowości, którego nie mielibyśmy, gdyby powstała tylko jedna Ewangelia.
These different accounts come together to form a dynamic, complex hero with a depth of personality that is truly lifelike.
Łącząc te różne relacje, widzimy dynamicznego, złożonego bohatera o głębokiej osobowości, która jest naprawdę realistyczna.
For instance, Jesus is portrayed as a humble man working as a blue-collar worker, a tekton.
Jezus przedstawiony jest jako człowiek pokorny, który pracuje jako robotnik, tekton.
Yet, his humility does not translate to weakness.
Jednak jego pokora nie oznacza słabości.
Instead, we see moments where Jesus displays intense boldness, even anger in the face of injustice.
Widzimy raczej momenty, w których Jezus wykazuje wielką śmiałość, a nawet gniew w obliczu niesprawiedliwości.
Such as the time when he wreaks havoc in the temple to cleanse the religious heart of a community that was exploiting its people.
Na przykład, gdy oczyścił świątynię, czyli religijne serce społeczności, w którym ludzie byli wykorzystywani.
He is also portrayed as being extremely likable and sociable.
Jezus przedstawiony jest też jako człowiek sympatyczny i towarzyski.
Jesus frequently appears at weddings, dinners, and other social events.
Uczestniczył w weselach, kolacjach i innych wydarzeniach.
In fact, he does this so much that some religious leaders of his time accuse him of being a drunk and a glutton.
Czynił to tak często, że przywódcy religijni zarzucali mu pijaństwo i obżarstwo.
He was also criticized because he socialized with outsiders like tax collectors, sinners, and prostitutes.
Krytykowano go również za to, że spotykał się z wyrzutkami, poborcami podatkowymi i prostytutkami.
And throughout the Gospels, Jesus does show a tremendous amount of concern for those ignored and hated by his peers.
Ewangelie pokazują, że Jezus bardzo troszczy się o tych, którzy są ignorowani i znienawidzeni.
He agrees to help a centurion, a soldier of the empire that is subjugating his people and occupying their land.
Pomaga setnikowi, żołnierzowi imperium, które ujarzmiło jego lud. Karmi biednych, uzdrawia chorych i wzmacnia uciśnionych.
He feeds the poor, heals the sick, and empowers the oppressed.
Ale są też chwile, kiedy się wycofuje, zostawiając nawet swoich najbliższych przyjaciół, udaje się sam na górę, by poświęcić się modlitwie i refleksji.
Yet, he also has moments that approach melancholy. There are times in which he retreats from everyone, including his closest friends, to go be alone on a mountain and spend quiet Moments in prayer and reflection.
In talking to Andrew about what it is that draws him and others to comic books, an interesting theme came up: relatability.
Co jeszcze sprawia, że komiksy mają taką siłę przyciągania? Andrew twierdzi, że jedna rzecz ma tu zasadnicze znaczenie.
And according to Andrew, it's crucial to understanding their appeal.
People like to relate to superheroes.
Ludzie lubią utożsamiać się z superbohaterami.
It's something that, you like to put yourself in the shoes of, Spider-Man or Batman.
Wczuwasz się w rolę Spidermana lub Batmana.
You'd like to try to be that person yourself.
Chciałbyś być tą osobą, ale jedyne, co możesz zrobić, to przeczytać komiks i spróbować wczuć się w ich rolę.
So, the closest thing you can do is read the comic and, try to put yourself in that perspective. So I think people like to relate, the best they can to, Peter Parker or Bruce Wayne.
Niektórzy chcą być jak Peter Parker czy Bruce Wayne, więc chodzi o utożsamienie się z osobą, która jest trochę taka jak ty, ale dysponuje mocą, której ty nie możesz mieć.
So it's the kind of aspect of, relating to this person who's kind of like you, but can have these powers that you can't have. So you kind of like to have someone that you can read about those powers.
Lubimy czytać o osobach z nadprzyrodzoną mocą.
But there's perhaps more to it than just a powered fantasy, as Andrew pointed out when we were talking about one of our favorite superheroes, Spider-Man.
Ale jest w tym coś więcej niż tylko fantazja o potędze. Andrew zwrócił na to uwagę, gdy rozmawialiśmy o jednym z naszych ulubionych bohaterów, Spider-Manie.
What's important about that character is, he has that motto throughout the whole series is with great power comes great responsibility.
Ważne jest motto, które przyświeca tej postaci. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność.
He wants to use these powers to, instead of, doing evil, he wants to use them to help people.
Nie korzysta z niej, by czynić zło, ale by pomagać.
So I think that's something that really relates to people is, this responsibility you have with heavy weights on your shoulder.
Myślę, że to ludzi pociąga. Ciężar spoczywający na jego barkach.
And it's something that I really like about Spider-Man.
To jest to, co lubię w Spider-Manie.
I think other people like about him too.
Myślę, że wielu ludziom też się to podoba.
We may not know what it's like to fly or have super strength, but we connect to these heroes through relatable experiences.
Może nie wiemy, jak to jest latać lub dysponować supermocą, ale z tymi bohaterami łączą nas doświadczenia, bo wszyscy odczuwamy presję i ciężar odpowiedzialności na swoich barkach.
We've all felt pressure, responsibility, and the burden of heavy weights on our shoulders.
Throughout the Gospels, we find many moments in which Jesus is challenged by the burdens of the world, ones that many of us can relate to.
W Ewangeliach Jezus często staje wobec wyzwań tego świata. Wyzwań, które nam również nie są obce.
For instance, he experiences the loss of loved ones.
Na przykład doświadcza utraty ukochanych osób.
When he hears of his cousin John's death, he withdraws to a solitary place to mourn.
Gdy dowiaduje się o śmierci swojego kuzyna Jana, wycofuje się w ustronne miejsce, by go opłakiwać.
When his close friend Lazarus dies, Jesus weeps and is deeply moved to the point where people say, "Look how he loved him."
Kiedy umiera jego bliski przyjaciel Łazarz, Jezus płacze i jest poruszony do tego stopnia, że ludzie mówią: patrzcie, jak go miłował.
Later, Jesus is abandoned and neglected by those closest to him as he faces the most pivotal moment of his life.
Później, gdy Jezus staje w obliczu najważniejszego momentu swojego życia, ci, którzy są mu najbliżsi, opuszczają go.
In that same moment, feeling all alone, Jesus feels the weight of the world on his shoulders.
Zupełnie osamotniony czuje też ciężar świata na swoich ramionach.
He's overcome with overwhelming fear and doubt, to the point where, as one gospel writer puts it, his sweat was like drops of blood falling to the ground.
Ogarnia go trwoga tak przytłaczająca, że jak ujął to jeden z ewangelistów, pot jego był jak krople krwi spływające na ziemię.
But ultimately, heroically, Jesus gets up, faces his attackers, and moves forward with his mission.
Jednak ostatecznie Jezus wstaje, heroicznie stawia czoło przeciwnikom i dalej pełni swoją misję.
Midtown Comics is a monument to the power of comic books.
Midtown Comics świadczy o potędze komiksów, która wynika ze wspaniałych cech ich głównych postaci.
And that power comes from their heroes, characters that are larger than life, that perform spectacular feats in impossible scenarios, and yet, at least in the best comics, are also grounded and relatable at the same time.
Ci bohaterowie dokonują śmiałych wyczynów, a mimo to przynajmniej w najlepszych komiksach są nam bliscy i wiarygodni.
That's how people are able to connect to them, and why they have such passionate fans.
Dlatego ludzie są w stanie się z nimi utożsamić i dlatego te postacie mają tak oddanych fanów.
The Gospels also present a relatable human character that does seemingly impossible, spectacular things, one that they invite you to connect with.
Ewangelie również przedstawiają wiarygodną postać człowieka, który dokonuje rzeczy pozornie niemożliwych i zachęcają do nawiązania z nim kontaktu.
But they do something else that can be really hard to believe.
Mówią coś, w co naprawdę trudno uwierzyć.
Something that puts them in a completely different genre from most comic books.
Coś, co sprawia, że trzeba je zaklasyfikować do zupełnie innego gatunku niż większość komiksów.
They present it all as something that actually happened.
Przedstawiają to wszystko jako coś, co naprawdę się wydarzyło.
But not all of the places Detailed in the Gospels were always thought to have actually existed.
Nie zawsze uważano, że wszystkie miejsca opisane w Ewangeliach faktycznie istniały.
For instance, in the Gospel of John, there is a story of Jesus healing a man who had been crippled for 38 years at the pool of Bethesda.
Na przykład w Ewangelii Jana jest historia o tym, jak przy sadzawce Betesda Jezus uzdrowił człowieka, który chorował od 38 lat.
For years, many would cite this story as an example of why the Gospel narratives could not be authentic.
Długo przytaczano ten przykład jako dowód na niewiarygodność relacji ewangelicznych.
You see, there was no pool of Bethesda.
Przecież nie było sadzawki Betesda.
It must have been a fictional place invented by John, who wrote about 50, 60 years after Jesus' death.
To jest pewnie fikcyjne miejsce wymyślone przez Jana, który pisał 50 lat po śmierci Jezusa.
But then, in the late 19th century, archaeologists excavated this place and found a pool, the Pool of Asclepius, which was better known among Jews as the Pool of Bethesda.
Jednak pod koniec XIX wieku archeolodzy odkryli sadzawkę Asklepiosa, która wśród Żydów znana była jako sadzawka Betesda. Teraz trudno ją zobaczyć, ale gdybyśmy usunęli to, co zostało nad nią zbudowane, zobaczylibyśmy sadzawkę z 5 krużgankami.
It's almost impossible to see now, but if you were to remove what's been built on top, you would see a pool with 5 porticos, exactly as described by John in his Gospel.
Dokładnie tak, jak opisał ją Jan w swojej Ewangelii.
The Greek word for gospel means good news, and that's how the Gospels are presented, as something that actually happened in actual places and, interestingly, in front of real eyewitnesses.
Ewangelia to z greckiego dobra nowina. I właśnie tak przedstawione są wydarzenia w tych księgach, jako coś, co naprawdę się wydarzyło, w realnych miejscach, w obecności naocznych świadków.
There are more than 40 people mentioned directly by name in the Gospels, and more than 50 are referenced by their title and or where they lived.
W Ewangeliach nazwano z imienia ponad 40 osób, a w przypadku ponad 50 podano ich tytuł i lub miejsce zamieszkania.
Many of these people were witnesses to miracles of Jesus, and most would have been alive during the time the Gospels were written.
Wiele z tych osób było świadkami cudów Jezusa, a większość z nich żyła w czasach powstawania Ewangelii.
The first readers of the Gospels could have and would have been familiar with some of these people, and they would have been able to talk to them about the events described in the Gospels.
Pierwsi czytelnicy tych ksiąg mogli znać i pewnie znali niektóre z tych osób. Mogli z nimi rozmawiać o wydarzeniach opisanych w Ewangeliach.
The Gospels provide a rich, nuanced depiction of their hero.
Ewangelie zawierają bogaty obraz swojego bohatera, ale w przeciwieństwie do komiksów przedstawiają go jako prawdziwego człowieka, kogoś, kto naprawdę istniał i chodził wśród nas.
But unlike the superheroes of a comic book, they present him as real, as someone who actually existed and walked among us.
The Jesus of the Gospels possesses extremely human qualities.
Jezus z Ewangelii posiada bardzo ludzkie cechy.
He had a blue-collar job.
Był pracownikiem fizycznym, był uprzejmy, nieraz narażony na niebezpieczeństwo, lubił spędzać czas z wyrzutkami społeczeństwa.
He was likable, relatable, vulnerable at times, and he enjoyed spending time with social outcasts. But they simultaneously present him as someone who performed miraculous acts.
Można się z nim utożsamić, ale jednocześnie widzimy kogoś, kto dokonuje cudów.
For many of us, that's a problematic quality of the Gospel's presentation of Jesus.
Dla wielu z nas ten aspekt opisów ewangelicznych jest problematyczny. Ale prawie każdy historyk i uczony zgodzi się co do tego, że Jezus istniał.
But almost every historian and scholar would agree Jesus existed.
Co zatem zrobić z trudnymi do uwierzenia fragmentami relacji ewangelicznej?
So, what do we do about these difficult, harder to believe elements of the gospel narrative?
One way to handle that is to do what Thomas Jefferson did.
Można poradzić sobie z nimi tak, jak zrobił to Thomas Jefferson, po prostu je wyciąć.
Just cut them out. Thomas Jefferson once described Jesus' teachings as the most sublime and benevolent code of morals which has ever been offered to man.
Jefferson nazwał nauki Jezusa najczystszym i najbardziej dobroczynnym kodeksem moralnym, jaki zaproponowano ludziom, ale był też człowiekiem oświeconym i nie akceptował fragmentów relacji ewangelicznej, których nie mógł udowodnić empirycznie, to znaczy cudów Jezusa i Jego zmartwychwstania.
But he was also a man of reason and couldn't accept the less empirically provable aspects of the gospel narrative, such as Jesus' miracles and the resurrection.
To him, those were simply crude expressions of the gospel writers' misconceptions about Jesus.
Dla niego był to po prostu prymitywny wyraz błędnych wyobrażeń, jakie autorzy Ewangelii mieli o Jezusie.
So Jefferson decided to basically create his own gospel.
Dlatego Jefferson w zasadzie postanowił stworzyć własną Ewangelię.
It's commonly referred to as the Jefferson Bible, but he called it the Life and Morals of Jesus of Nazareth.
Nazwana jest Biblią Jeffersona. On sam nadał jej tytuł Życie i zasady moralne Jezusa z Nazaretu.
Done for his own personal study, it's a project that took him years to finish.
Realizacja wykonanej na własne potrzeby kompilacji zajęła mu lata.
To put it together, he used a razor to cut out portions of all four Gospels and place them together in chronological order, compiled in 4 different languages for reference.
Używając brzytwy, Jefferson wycinał fragmenty czterech Ewangelii i składał je w porządku chronologicznym. Była to kompilacja w czterech językach.
But if you try the project out yourself, you quickly notice that in order to remove the so-called miraculous elements of the Gospels, Jefferson really had to bend over backwards to include some of these teachings that were so precious to him.
Gdybyśmy sami chcieli to zrobić, od razu zauważylibyśmy, że Jefferson musiał naprawdę się wysilić, by usunąć niewygodne fragmenty o cudach, ale uwzględnić niektóre z nauk, które były dla niego tak cenne.
You see, in the four Gospels, many of Jesus' teachings and moral lessons are contained within and around a miracle story.
W czterech Ewangeliach wiele nauk Jezusa i zasad moralnych związanych jest z historią jakiegoś cudu, więc aby zachować nienaruszony zbiór nauk,
So in order to keep his collection of teachings intact, Jefferson would often have to cut off one gospel writer mid-sentence and finish it with a passage from a different gospel, one taken from an entirely different context, written by a totally different writer.
Jefferson często musiał wycinać pół zdania z jednej Ewangelii i kończyć je fragmentem z innej Ewangelii, zaczerpniętym z innego kontekstu, napisanym przez innego autora.
The result is an interesting collection of teachings and a fascinating insight into the mind of one of America's greatest thinkers.
Rezultatem jest interesujący zbiór nauk i fascynujący wgląd w umysł jednego z największych myślicieli Ameryki.
But the Jefferson Bible reads similarly to how it was put together, chopped up.
Ale nieciekawie czyta się poszatkowany tekst Biblii Jeffersona.
The narrative and thematic flow of the Gospels just isn't there, and its picture of Jesus feels incomplete by comparison.
Narracja i ciągłość tematyczna Ewangelii po prostu nie istnieją, a obraz Jezusa wydaje się niepełny.
Jefferson's Bible, in effect, took the Gospels and made them like many other religious writings, a collection of teachings.
Jefferson zrobił z Ewangelii coś na wzór innych pism religijnych, zbiór nauk. Oczywiście zawiera on również okrojony portret człowieka z Nazaretu i piękne nauki, które do dziś przynoszą pożytek ludzkości, no ale gdzie poza Ewangeliami znajdziemy nauki Jezusa?
Sure, it contains an abbreviated portrait of this man and the beautiful teachings that continue to benefit humanity to this day. But that's just the point. Where else besides the Gospels do we find these teachings of Jesus? And in these Gospels, this portrait of Jesus the man is inexorably tied to their portrait of Jesus as something more.
Co istotne, w Ewangeliach portret Jezusa jako człowieka jest nierozerwalnie związany z portretem Jezusa jako kogoś więcej niż człowieka.
In the Gospels, there is no denying that Jesus performed acts that are hard for many of us to believe.
Nie da się zaprzeczyć, że Ewangelie opisują czyny Jezusa, w które wielu z nas trudno uwierzyć.
Yet, interestingly, Jesus' miraculous actions are woven into a believable, credible narrative that is totally unlike anything from its era.
Co ciekawe, cuda dokonane przez Jezusa wplecione są w wiarygodną relację, która całkowicie różni się od dzieł powstałych w tamtej epoce.
The Gospels are filled with stories in which their human, even vulnerable hero moves through actual, existing environments and interacts with real people that have authentic reactions to what's happening.
Ewangelie pełne są historii, w których bardzo ludzki bohater obraca się w rzeczywistym środowisku. Wchodzi w interakcję z prawdziwymi ludźmi, którzy autentycznie reagują na to, co się dzieje.
One such example takes place here, in the Sea of Galilee.
Jedno z takich wydarzeń miało miejsce tu, na Jeziorze Galilejskim.
The scene begins with Jesus deciding to cross the lake with his disciples in their small boat.
Jezus postanowił razem z uczniami przepłynąć na drugą stronę jeziora w małej łodzi.
But as still happens out on the Sea of Galilee, the weather turns.
Ale jak to się wciąż zdarza na Jeziorze Galilejskim, pogoda nagle się zmienia.
Soon a fierce storm arises.
Zrywa się gwałtowna burza.
The waves are crashing into their small boat faster than they can get it out, and it begins to fill with water.
Fale wdzierają się do łodzi, która szybko zaczyna wypełniać się wodą.
Throughout this, Jesus is so tired and worn down from the day's work that he is still asleep in the Resting his head on a cushion.
Mimo to Jezus, wyczerpany całodzienną pracą, śpi w tylnej części łodzi na wezgłowiu. Uczniowie są przerażeni, budzą go i mówią:
His disciples are understandably panicked. They wake him up and shout, "Don't you care that we are going to drown?"
nic cię to nie obchodzi, że giniemy?
Jesus wakes up, tells the waves to be still, and suddenly the wind stops.
Jezus się budzi, rozkazuje falom, żeby się uspokoiły i wiatr nagle ustaje. Jest cisza.
There was calm.
Wtedy Jezus zadaje uczniom niezwykłe pytanie.
Then Jesus turns to them with an unusual question. Why are you afraid?
Czemu się boicie?
The disciples are absolutely terrified.
Uczniowie są przerażeni.
They can't believe what they've just seen.
Nie mogą uwierzyć w to, co właśnie zobaczyli.
As superstitious fishermen, they believe demons and dark spirits dwell beneath the murky waters that this tired man has just somehow commanded into silence.
Jako przesądni rybacy pewnie wierzyli, że demony i złe duchy mieszkają w tych mrocznych wodach. A ten zmęczony człowiek po prostu je jakoś uciszył. Zadają sobie pytanie, kim jest ten człowiek?
They ask themselves, who is this man? This is the central question behind the gospel.
To jest zasadnicze pytanie leżące u podstaw Ewangelii.
Every story, every word moves with purpose and intensity towards answering it.
Każda historia przyczynia się do udzielenia odpowiedzi na to pytanie.
Everything we find in the Gospels is there for a reason.
Wszystko, co znajduje się w Ewangeliach, jest tam z jakiegoś powodu.
The closing words of the final Gospel, the Gospel of John, reference this saying, Jesus did many other things as well.
Końcowe słowa ostatniej Ewangelii, czyli Ewangelii Jana, też odnoszą się do tej kwestii. Wiele też innych rzeczy dokonał Jezus, które gdyby miały być spisane jedna po drugiej, mniemam, że i cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by należało
If every one of them were written down, I suppose that even the whole world would not have room for the books that would be written.
Gospel writers weren't interested in just writing down teachings or a code of ethics.
napisać. Ewangelistom nie chodziło jedynie o spisanie nauk, nie byli również zainteresowani zwykłą relacją z tego, co działo się w Palestynie I wieku.
They also weren't interested in simply recording a history of what happened in first century Palestine. Instead, they told a story of a man, a humble, blue-collar, complex, likable, oftentimes astonishing, real man.
Oni opowiedzieli historię skromnego człowieka, robotnika, który często zadziwiał ludzi. Prawdziwego człowieka. Jednak dla nich był on kimś więcej.
Because to them, he was so much more than that. He was the key to life itself.
Był kluczem do życia.